Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Zaczynamy reading vloga. Natomiast będzie to bardzo, bardzo specjalny reading vlog, ponieważ jest dzisiaj czwartek, 9 września, czyli dzisiaj właśnie zaczynają się, a właściwie zaczęły się już warszawskie targi książki. Pierwsze targi od praktycznie 2 lat, wiadomo, przez sytuację, która panowała, a na targach było zawsze mnóstwo ludzi. W Warszawie było to na Narodowym, natomiast w Krakowie nie wiem, bo w Krakowie nigdy nie byłam na targach. Natomiast słuchajcie, dzisiaj, jutro i w sobotę będę tak na dobrą sprawę. Dzisiaj nie tyle co na targach, bo już jest po 19, 19:20, ale idę się spotkać z dziewczynami, które oglądam bardzo namiętnie, których praktycznie chyba żadnego odcinka nie przegapiłam. A mianowicie idę się spotkać z Zuzą z kanału Zaksiążkowane, z Magdą z kanału getbooky oraz z Nikolą z kanału doktor. Book. Oczywiście dziewczyny bardzo pozdrawiam. Troszeczkę się stresuję, bo ja dziewczyn nigdy nie widziałam na żywo, ale mam nadzieję, że super spędzimy sobie wieczór. Pokażę Wam również książki, które będę czytała, no bo tutaj jest jednak reading vlog. I słuchajcie, pierwszą książką, którą chciałabym dokończyć, jest to Mroczne życie Milo Bly. Tutaj jestem na stronie 45, to jest historia opowiadana o rodzinie chyba, albo o osobie. To jest książka do dokończenia, więc ja też nie za bardzo pamiętam, natomiast tu chodzi o sektę, o tym, jak sekta może tobą manipulować, jak może zmarnować twoje życie. Jestem bardzo ciekawa. Następnie książka, którą dała mi do przeczytania na 2021 rok Marta z kanału Sezon Literacki i jest to Koniec z Eddym. Ja przeczytałam 20 pierwszych stron i słuchajcie, to będzie naprawdę ciężka, bardzo ciężka książka. Ona jest króciutka, natomiast już po tych pierwszych 20 stronach ja już miałam oczy jak orbity. Już powoli mi się tak nawet miałam moment, gdzie mi się niedobrze zrobiło, bo była opisana scena, jak ktoś napluł na naszego głównego bohatera i było opisane, jak ta ślina i flegma po prostu spływa mu z twarzy. Brr. Natomiast zobaczymy.
I chciałabym również przeczytać też króciutką książeczkę, są to Dziewczyny z Kombini. Wybrałam sobie takie cienkie książki, no tam Mroczne Kłamstwa, ale ona jest opisana ogromną czcionką, ponieważ, no wiecie, są targi, więc ja będę głównie spędzała czas na targach. Przyjeżdża do mnie jutro też moja przyjaciółka, ona będzie u mnie nocowała z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę, więc pewnie też ją Wam pokażę, przedstawię Wam Magdę. Byłam tak na dobrą sprawę raz w 2017 chyba roku na warszawskich targach książki i chodziłam tylko i wyłącznie z Marysią. Pozdrawiam Marysię, bardzo cieplutko i gorąco. Także ja będę czytała te trzy książki. Teraz do tramwaju, bo jadę teraz do Złotych Tarasów. Biorę sobie Dziewczynę z Kombini, będę sobie w trakcie czytała i idę się spotkać z dziewczynami. Jestem bardzo ciekawa, co tam będziemy robić.
Cześć kochani, witam Was w sobotę, jest już godzina 20:36 i słuchajcie, ja przychodzę do Was trochę poopowiadać o targach. Pokażę Wam również książki, które na tych targach kupiłam i słuchajcie, naprawdę chyba z ręką na sercu mogę Wam powiedzieć, że to były najlepsze targi w moim życiu. Nie dlatego, że kupiłam dużo książek, bo kupiłam ich tylko 4, ale dlatego, że poznałam niesamowite osoby. Osoby, które mnie tak bardzo zmotywowały, słuchajcie, do działania, zmotywowały mnie do nagrywania dla Was, zmotywowały mnie do tego, żeby być sobą w tym, co robię. Naprawdę aż mam łzy wzruszenia, ponieważ dawno nikt mi nie dał takiego kopa w tym, co robię, w moim hobby, czyli właśnie w nagrywaniu dla Was, w czytaniu książek, w poświęcaniu się, w staraniu, w doszkalaniu. Oczywiście mówię tutaj o Magdzie z kanału getbooky, o Zuzi z kanału Zaksiążkowane oraz Nikoli z kanału doktor. Book. Dziewczyny przyjęły mnie z otwartymi ramionami, ze słowami wsparcia, z dobrymi radami. Podyskutowałyśmy sobie, były też tutaj u mnie w mieszkaniu, także miałyśmy cały wieczór praktycznie do tego, żeby się poznać. Bardzo Wam dziękuję, dziewczyny, bo z tego, co opowiadałyście, to mnie oglądacie, więc buziaki dla Was, jeszcze raz Wam dziękuję, już milion razy Wam dziękowałam, ale naprawdę to jest coś takiego, co nic, po prostu nic mi tego nie wynagrodzi. W sensie chodzi mi tutaj o to, w sensie chodzi mi o nagrywanie, że ja mogę dostawać książki i ja mogę zarabiać z tego nawet jakieś pieniądze, natomiast takie wsparcie od osób, które są w branży, które również nagrywają, które poświęcają się temu w 100%, dostać takie słowa otuchy, takie słowa wsparcia, takie słowa motywacji i takie słowa po prostu ewidentnie są dla mnie najważniejszą wynagrodzeniem tego, co ja aktualnie robię. I powiem Wam, że to było dla mnie coś niesamowitego. Naprawdę dzięki jeszcze raz. Też chciałabym podziękować mojej przyjaciółce Magdzie, którą tutaj macie jej Instagrama. Ona dopiero, słuchajcie, zaczyna swoją przygodę z Bookstagramem. Również link do jej Instagrama zamieszczę Wam w opisie. Jeżeli chcielibyście zaobserwować ją tam, wesprzeć i też pokazać, jak niesamowitą jesteśmy społecznością, książkową społecznością, to zachęcam Was do tego, żeby ją zaobserwować na Instagramie. Ona również wkłada bardzo dużo serca w czytanie, uwielbia dzielić się swoimi opiniami, także jeżeli oczywiście będziecie chcieli i spodoba Wam się jej profil, to zapraszam Was do opisu. Tam możecie łatwo przenieść się na jej profil na Instagramie.
Pomijając już te wszystkie podziękowania, bo mogłabym dziękować, słuchajcie, ze 2 i ze 3 lata nawet. Natomiast już przechodząc dalej, jeśli chodzi o targi, same w sobie uważam, że były ok, natomiast mi osobiście na stadionie podobały się dużo bardziej. Może dlatego, że było tutaj sporo osób z tak zwanej łapanki, czyli osoby, które szły sobie, zauważyły, że są targi, podchodziły. Czasami były to nieciekawe osoby i trzeba było je omijać szerokim łukiem, żeby albo czegoś Wam nie zrobiły, albo żeby po prostu nie chodziły za Wami i nie wyłudzały pieniążków na alkohol, załóżmy. Natomiast było spoko, było dużo stoisk, było dużo antykwariatów. Pokażę Wam też, jaką udało mi się wyrwać książkę z antykwariatu. Jeżeli chodzi o promocje, to były słabe. Były naprawdę słabe. Ja nie, oprócz jednego wydawnictwa, wydawnictwa Vesper, z którego tak na dobrą sprawę zrobiłam tylko zakupy, to nie było żadnych jakichś większych promocji, były maksymalnie minus 30%. Nie było żadnych książek typu 2 w cenie jednej albo 3 w cenie dwóch. Wydaje mi się, że takie promocje bardziej by zachęcały do wydawania nawet kasy. To akurat było takie średnie, stoiska były bardzo, bardzo małe. No sam wiadomo, sam widok, to było pod samym Pałacem Kultury, więc widok był bardzo ładny. Natomiast były spoko, ale myślałam, że będzie trochę więcej tych promocji, myślałam, że będzie troszeczkę więcej. Ogólnie oceniam na w porządku, ale nie czułam tej takiej magii właśnie targów, tak jak byłam kiedyś na targach na Stadionie Narodowym i tam było to po prostu takie, że jestem na targach, że czuję, że jestem na targach, a tutaj sobie chodziłam po prostu, no. Dobra, przechodząc już do pokazywania Wam książek, kupiłam sobie 4. Najpierw pokażę Wam 3, które kupiłam sobie w wydawnictwie Vesper, bo tylko w tym wydawnictwie podjęłam jakieś zakupy. A mianowicie, kupiłam sobie Frankensteina, tutaj masz. Kupiłam sobie Frankensteina i słuchajcie, Frankenstein był za 25 zł. Cena na okładce to jest 43,90. Twarda oprawa, ta książka jeszcze była zafoliowana. W środku zawsze jest przepiękna zakładka. Bardzo proszę, zobaczcie sobie. Przepiękna zakładka. Będę czytała Frankensteina, bardzo chciałam mieć tę książkę, więc dlatego ją sobie kupiłam. Następnie książka, którą... W ogóle to są 3 książki, które bardzo chciałam mieć i one idealnie pasują na teraz jesienny czas. I jest to Wojna Światów, klasyka, no też tutaj 23,90, ja ją kupiłam za 15 zł, również twarda oprawa, była książka zafoliowana, a w środku również jest przepiękna okładka. Oni jeszcze, wydawnictwo Vesper, ja mam wrażenie, że oni te zakładki robią z innego materiału i on jest po prostu taki fluffy, wiecie, taki fajny, fajny, jakby materiałowy troszeczkę. I ostatnią książką jest to Egzorcysta. No tutaj też horror bardzo znany oczywiście. W środku też jest zakładka.
I również planuję, ja oczywiście film oglądałam, ale bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Tak na dobrą sprawę jedyne fragmenty z filmu to kojarzę, jak była parodia Straszny Film i tam była scena właśnie z Egzorcysty, ale planuję ją przeczytać, więc wydaje mi się, że spodziewajcie się na przełomie jesieni i zimy, że te książki będę czytała. I ostatnią książką, którą udało mi się dorwać za 10 zł, jak wiecie albo nie wiecie, ja skończyłam właśnie Park Jurajski od Michaela Crichtona i zobaczyłam, że jest inna jego książka. I słuchajcie, dorwałam za 10 zł Wschodzące Słońce właśnie tego autora. I jest to, słuchajcie, kryminał. Więc mi ogólnie bardzo, bardzo, bardzo się podobał Jurassic Park, dlatego stwierdziłam, że chciałabym się zapoznać z inną książką również tego autora. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi też o czytanie, to nic, nic nie przeczytałam absolutnie. Mój Mateusz poszedł teraz na koncert Maty, więc ja teraz sprzątam sobie w mieszkaniu, na słuchawkach włączam sobie Tolkiena, bo równolegle z tym vlogiem nagrywam vloga właśnie czytając Tolkiena, Władcę Pierścieni. Później biorę sobie gorącą kąpiel i czytam Koniec z Eddym. To jest króciutka książka, więc mam nadzieję, że ją dzisiaj skończę i jeżeli ją skończę, to chciałabym również przeczytać dzisiaj Dziewczynę z Konbini. Więc dzisiaj taki typowo czytelniczy wieczór. Jutro jadę na chrzciny, więc taka rodzinna imprezka. Też kupiłam sobie sukienkę, słuchajcie. Kupiłam sobie sukienkę. Ja bardzo lubię takie kwiecichy, więc i w nich się czuję najlepiej. Taka, wiecie, taka nic specjalnego, natomiast taka tu ma takie falbany. Natomiast ja jestem zadowolona, spoko, więc jutro chrzciny. A, jeszcze Wam nie pokazałam, słuchajcie, co do książek. To jeszcze kupiłam dwie, właśnie jutro ze względu na to, że idziemy na te chrzciny i ja nie mam pojęcia zawsze, co kupować takiemu małemu dziecku. To stwierdziłam, że kupimy mu też na targach właśnie z Mateuszem, kupiliśmy mu baśnie. Kupiliśmy mu baśnie braci Grimm. Chcemy, żeby miał po prostu taką pamiątkę. My napiszemy jeszcze w środku dedykację, podpiszemy się, żeby wiedział, że te baśnie są ode mnie. A drugie to są baśnie Andersena. Więc też takie dwie, podpiszemy je. No i dodatkowo jeszcze kupiliśmy takiego misia interaktywnego. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobre. Też nie chciałam kupować nie wiadomo czego, z tego względu, że chciałabym, żeby mój prezent kojarzył się ze mną i z Mateuszem. Ja bardzo dużo czytam, więc Ode mnie po prostu i od niego pójdą te baśnie, wpiszemy się ładnie. Mam nadzieję, że będą mu służyły kupę lat, bo ja osobiście mam nadal książki ze swojego dzieciństwa i wydaje mi się, że to będzie naprawdę fajna pamiątka, zwłaszcza że są solidnie wydane w grubych oprawach i że rodzice w późniejszym czasie, jak już będzie dziecko troszeczkę czaiło czacze, będzie im czytało. Dobra, bo ten update jest tak masakrycznie długi, że szok. Kończę, biorę się, sprzątam, słucham, później czytam, kąpię się i tak dalej. Także odezwę się do Was już z update'em później, jak uda mi się coś przeczytać. Przyszłam do Was zrobić mały update. Ja jestem w pracy, jest wtorek, 13:30. Troszeczkę poczytałam. Udało mi się w sumie dojść do 2/3 książek. To nie miało sensu. Czytam dwie książki. Dzisiaj zaczęłam słuchać też trzecią na tym vlogu i słuchajcie. Najpierw może skupmy się na tych. Pierwszą książką to jest Dziewczyna z Kombini. Jestem tutaj na stronie 42. Jak na razie spoko, podoba mi się. Też w sumie powiem Wam, że jestem pewna, że dzisiaj tę książkę skończę. A druga książka to jest Koniec z Eddym. Z tą książką mam pewien problem i to nie chodzi o problem taki, czy ona mi się podoba, czy ona mi się nie podoba. Ona porusza tak trudny problem, ona ma w sobie tak dużo stereotypów, ona ma w sobie tak dużo takiego myślenia strasznego. Tytułowy bohater Eddie jest gejem i po prostu wokół jego życia krążą osoby, Patologiczne, osoby, które po prostu na każdym kroku mu utrudniają życie, które cały czas go strofują, które każą być kimś, kim on nie jest. Dużo agresji, mnóstwo wyzwisk kierowane w jego stronę, bardzo ciężka książka. Natomiast wydaje mi się, że warto dać tę książkę osobie, która ma pewne takie, wiecie, homofobiczne zapędy. Zachowywała się kiedyś bardzo źle w stosunku do gejów czy do lesbijek. Jak ciężko te osoby przechodzą okres dojrzewania, jak przechodziły okres dojrzewania, jak są traktowane, w jaki sposób po prostu były, no, straszne. Powiem Wam, jest to straszna książka, ale wydaje mi się, że jest to bardzo ważna książka. Tutaj jestem na stronie 61. To jest książka, której ja poświęcam dosyć dużo uwagi, ponieważ chciałabym całkowicie poświęcić się tej książce, bo uważam, że ona jest bardzo, bardzo ważna. Cała książka ma stron 172, także szybciutko, szybciutko na pewno je przeczytam. Na pewno do końca vlogu będziecie mieć na temat tych dwóch książek całkowitą taką, wiecie, całkowitą taką recenzję. A trzecią książką, którą zaczęłam słuchać, jest to Druga szansa od pani Bereniki Miszczuk. Jest to thriller. Ja dopiero co zaczęłam go słuchać, natomiast jest to bardzo cienka książka. Zobaczymy. Na razie jeszcze nic nie chcę o niej mówić, bo tak jak mówię, no dopiero co zaczęłam, więc nie chcę tutaj jej wydawać osądu. Natomiast słucha się tego przyjemnie, słucha się tego dosyć szybko, także myślę, że też dzisiaj, maksymalnie jutro tę książkę skończę i powiem Wam, co dokładnie o niej uważam. A ja już kończę ten update, wracam do pracy i odezwę się do Was już pewnie później.
Przyszłam zakończyć tego vloga i zrobić Wam małe podsumowanie, a więc udało mi się przeczytać trzy książki, czyli może zacznijmy od Koniec z Eddym. To była książka, która bardzo, ale to bardzo mnie ujęła, bardzo mnie wystraszyła, bardzo mnie przejęła. Nawet nie wiem, co jeszcze mogę Wam powiedzieć, bo o fabule już Wam powiedziałam mniej więcej i myślę, że więcej tutaj absolutnie nie wolno dodawać. Sama historia straszna, wzruszająca, zadziwiająca, w pewnych momentach obrzydzająca, mimo że jest to bardzo cienka książka, bo ona, słuchajcie, ma tylko 170 stron, to to, jak ta książka po prostu łapie za serce i jak wyzwala w tobie 40 tysięcy różnych odczuć, To jest coś niesamowitego. Ja tej książce dałam na Goodreads 5 gwiazdek, natomiast daję jej 4,75. Moim zdaniem też jeszcze jedyny minus to mogłaby być dłuższa, ta historia mogłaby być bardziej rozwinięta. Następnie Dziewczyna z Kombini. Tej książce dałam 4 gwiazdki. To była bardzo w porządku książka. Tak samo już mówiłam Wam o tym, o czym opowiada, więc już nie będę się powtarzała. Natomiast jest to przyjemna książka pokazująca to, że rób to, co chcesz. I nie patrz na innych, bo nikt za ciebie życia nie przeżyje. Jeżeli tobie coś sprawia przyjemność, jeżeli chcesz się zachowywać tak, a nie inaczej, to po prostu się tak zachowuj i miej po prostu gdzieś wszystko to, co mają inni o tobie. Bardzo fajna, pouczająca, szybciutko się ją czyta, króciuteńka, więc ja również ją dla Was, Wam polecam. I ostatnią książką, słuchajcie, którą zaczęłam słuchać i mówiłam Wam dosłownie jeden klip temu. To jest, słuchajcie, Druga szansa od Katarzyny Bereniki Miszczuk. Ja tej książce dałam 2 gwiazdki, ponieważ w ogóle dobra, o czym opowiada? Książka opowiada o dziewczynie, która budzi się w miejscu, nie wie kim jest, nie wie co się stało, nie wie kim jest jej rodzina i ona jest w szpitalu takim ala psychiatrycznym i stara się, żeby wszystko sobie przypomnieć. No i tam dzieją się rzeczy w tym szpitalu psychiatrycznym, oczywiście są różne podejrzenia. Nie wiem, ja wiem, że ona jest wznawiana. Ta książka, ja mam też egzemplarz recenzencki, więc nie mam, wiecie, tej strony, która mówi o tym, które to jest wydanie i z którego roku i tak dalej, ale to nie było nic nadzwyczajnego. To się słuchało i czytało leciutko, tak wręcz, bo czcionka też jest ogromna, cały czas coś się dzieje, więc tak jak mówię, to jest dobra książka na poczytanie sobie wieczorkiem, w jesienne wieczory. Natomiast żebym ja ją polecała komuś tak bardzo, że przeczytaj, no to nie. Dałam jej 2 gwiazdki, bo dla mnie to nie było nic nowego, to nie było nic, co mnie zachwyciło, to nie było też coś, co skradło moje serce, co nawet... Ja, wiecie co, czytałam to tak i słuchałam tak, wiecie, na jednej linii. Nie było czegoś takiego, że ja chcę znowu kontynuować tę książkę. Czasami też się zmuszałam do tego, bo mówię, dobra, już do tego reading vloga po prostu ją skończę. No, tak jak mówię, nic, co po prostu by mnie jakoś tam porwało, czy w ogóle jakoś zachwyciło, bo wiecie, ja wiem, że mnóstwo jest książek w tej tematyce, ale to po prostu w ogóle na płaszczyźnie zero emocji podczas czytania. No, także cieszę się, że udało mi się przeczytać te 3 książki. Powiedzcie mi, czy planujecie którąś z nich przeczytać. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!